Szanowni Państwo, jak wiadomo, na świecie są ludzie, no i są też dresy. I...
A ty koluś, koloniu człeniu, no. Koleżko koloniu człensonie, no. Koloniu ziomal, ziomalson człenson. Chcesz z bańki?
No, słucham?
No pytam koloniu, czy wypakować ci z bańki, zobacz.
Czy ja...
No idę i zobacz. A, psz. No miałeś farta, no jak nic. Jak nic miał farta. No. No. Z bańki! No. No.
Ocean. Lansik. Music. Przekręcam kluczyk, wciskam gaz. Żabka, kangur i mi zgasł. Kluczyk sprzęgło, jeden but. Palę gumę, czuję smród. Na zegarku paczki dwie. Chyba wrzucę drugi bieg. Choć na dworze deszcz i grad. Zimny łokieć, szyberdach. Jakiś gość ze znakiem stop. Zgubił strój, gdy skakał w bok. Przepisom głośno mówię nie. Nic nie zatrzyma dzisiaj mnie.
Kierunkowskaz i zmieniaj pas. Ten przemiły pan na pewno wpuści nas. Spróbuj trafić między linie dwie. Nie przekraczaj 50, bo to grzech. I słuchaj moich uwag, bo zginiemy.
Elka skręca w boczny zjazd. Znów do dechy trzymam gaz. Zagapiłem się, bo znów widzę reklamę staniku. Przejściem jakaś babcia mknie. Babcia żyje, chodzi, knie.
Kierunkowskaz i zmieniaj pas. Ten przemiły pan na pewno wpuści nas. Widzisz rondo, to w prawo jedź. Nie jedź nigdy w lewo, bo tam czyha śmierć. Czujesz, że już umiesz i tak nie zdasz.
Elka już na krawężniku. Ucz się jazdy na placyku. Mijam szkołę, dwa szpitale. Dwie karetki na sygnale. Dziś na drodze rządzę ja. Fotoradar! Tato, płacz! A!